Ukończyłaś szkolenie, masz certyfikat coacha. Gratulacje! To ogromny krok i efekt Twojej determinacji, pracy i odwagi. Ale co dalej? Nie wiesz, od czego zacząć, jak określić swoją niszę, znaleźć idealnego klienta i w prosty sposób wyjaśnić, czym tak naprawdę się zajmujesz. Między innymi pracuję z nowymi coachami, którzy czują dokładnie to samo. Pełni pasji, dobrze przygotowani, ale zablokowani na starcie. Razem dopracujemy Twoją niszę, komunikat i kolejne kroki, tak abyś przestała kręcić się w kółko i zaczęła budować biznes, który jest spójny z Tobą i jest profesjonalny. Gotowa, by ruszyć z większą klarownością? Zarezerwuj bezpłatną 30-minutową konsultację ze mną. Bez presji, za to z prawdziwym wsparciem. Do zobaczenia.